Witajcie kochani! Zaobserwowałem, że bardzo lubicie ketogeniczne wypieki, dlatego dzisiaj pora na chleb konopno-kokosowy. Przepis na ten chleb pochodzi ze strony saganek.pl i będzie to chleb wykonany bez użycia jakichkolwiek ziaren, bo jeżeli chodzi o obróbkę termiczną ziaren, no to więcej na ten temat powiedział Mateusz Ostręga, dietetyk, na swoim kanale. Zapraszam, obejrzyjcie, posłuchajcie. W skrócie, nasiona, które podgrzewamy, smażymy, pieczemy, wytwarzają niedobre tłuszcze trans. Zapraszam Was do Mateusza, obejrzyjcie, a ja już Wam pokazuję składniki, których będę potrzebował do naszego chleba konopno-kokosowego. No i skoro ma być to chleb konopno-kokosowy, no to trzeba zacząć od mąki konopnej. Jeżeli oglądaliście na jednym z moich ostatnich vlogów odnośnie zakupów w Kauflandzie, tam właśnie zakupiłem tą mąkę. No i zobaczcie, jeżeli chodzi o makro, no to to jest naprawdę przebogactwo. Zawartość tłuszczy 10 gramów, węglowodany 8,2, błonnika jest tutaj aż 36 gramów, czyli świetnie działa na nasze trawienie. No i białko 33. Tak naprawdę to ta mąka konopna w swoim składzie to przypomina bardziej odżywkę dla sportowców. Pierwszy raz będę coś z niej robił, dlatego jestem ciekaw, jak wyjdzie ten nasz chlebek. Następnie potrzebujemy 7 jajek, proszek do pieczenia, mąkę kokosową, olej kokosowy, sól himalajską i ocet jabłkowy. Tutaj, kochani, w miseczce mam roztopioną już jedną łyżkę oleju kokosowego, rozpuściłem ją w mikrofali i do środka dorzucamy 7 jajek. Jajka z olejem lekko ubijamy. Następnie dodaję jedną łyżkę octu jabłkowego. Jeżeli się dziwicie, do czego to, no to w połączeniu z proszkiem do pieczenia zajdzie fajna reakcja i nam ten chlebek powinien ładnie wyrosnąć. W ogóle na temat octu jabłkowego już chyba Wam mówiłem na którymś tam vlogu. Ja codziennie rano piję jedną łyżkę takiego octu. Działa prozdrowotnie na bakterie, które są w naszym gardle, a także świetnie pobudza nasze trawienie. Ja polecam. Następnie pora na sypkie składniki, czyli jedna łyżeczka proszku do pieczenia, 3 łyżki mąki kokosowej, raz, 2, 3 i następnie 4 łyżki naszej mąki konopnej. Raz, 2, 3, 4. I na koniec niecałą łyżeczkę soli himalajskiej różowej. I całość ponownie mieszamy.
Chwilę to pomieszałem, zobaczcie, konsystencja jest takiej śmietany, gęstej śmietany 30. I takie wyrobione ciasto będziemy przelewać do foremki wyłożonej wcześniej papierem do pieczenia. Wygładzamy nasze ciasto i będziemy to piec przez około 40 minut w piekarniku rozgrzanego do temperatury 170 stopni. I w ogóle, kochani, jeżeli chodzi o mąkę konopną, o samą konopię, no to jak zacząłem czytać o prozdrowotnych właściwościach, no to wymieniając je w tym vlogu, ten vlog by trwał naprawdę z 15 minut, czyli o dużo za długo, bo jak widzicie, przepis jest bardzo prosty. Natomiast właśnie konopia jest praktycznie dobra na wszystko. Dosłownie polecam. No, jeżeli nawet już z tego robią wszelakie kosmetyki, te kosmetyki są chwalone, no to konopia musi być spoko. Minęło dokładnie 45 minut. W oryginalnym przepisie właśnie na stronie saganek.pl była mowa o 45 minutach, także wyciągamy nasz chlebek. No i tak, moi drodzy, wygląda świeżo wypieczony chleb konopno-kokosowy. Dajmy mu chwilę, niech ostygnie, wyjmiemy z pergaminu i zobaczymy, jak będzie wyglądał w środku.
Ok, i tak prezentuje się, kochani, mój chlebek konopno-kokosowy. Jak widzicie, kolor ma ciekawy, wygląd również. Jeżeli chodzi o właśnie wysokość kromek, jak i całego bochenka, ja użyłem foremki o wymiarach 30 cm na 12. Jeżeli chcecie, aby wasz chlebek był wyższy, no to po prostu użyjcie foremki mniejszej. Ja dziękuję, że obejrzeliście do końca. Kliknijcie subskrybuj na tym kanale wraz z dzwoneczkiem. Wbijajcie na mojego Instagrama. Ja idę wypróbować, jaki ten chlebek konopno-kokosowy jest w smaku i zapraszam Was, obejrzyjcie moje poprzednie vlogi na temat keto gotowania. Dziękuję, to by było na tyle. Pozdrawiam Was. Cześć!